Cieszę się, że was widzę po tańcu z gwiazdami. Już troszeczkę ochłonęliście, bo i ty, i ty pracowaliście przy tej wielkiej produkcji, przy tej wielkiej maszynie. No właśnie, i nie tęsknicie za tańcem z gwiazdami?
Wiesz co, to trwało dziesięć tygodni, jeszcze wcześniej miesiąc przygotowań, więc naprawdę można było się raz, że zżyć z gwiazdą, z którą się tańczy, a dwa, że przyzwyczaić się do tego trybu dnia. Więc jest coś takiego, że po programie, trochę jak po powrocie z kolonii czy jakiegoś obozu, trochę się tęskni, jest taka pustka, ale my tak naprawdę mieliśmy zaraz po programie dużo obowiązań, zobowiązań też takich zawodowych, związanych z kolejnymi eventami czy zajęciami, które prowadzimy, więc troszeczkę byliśmy zapracowani i nie zdążyliśmy aż tak bardzo chyba tego odczuć. Aczkolwiek taka pustka jest, bo co niedzielę się jechało właśnie, wiesz, tam od samego rana w studio. Szczególnie ta
Co niedzielę, cała sobota i cała niedziela.
cała sobota i niedziela, no ale ta pierwsza niedziela, szczególnie potem z gwiazdami, w której się było w domu, a nie w studio, była taka jakaś inna, czegoś brakowało.
A czy wy spodziewaliście się, że ten program odmieni wasze życie i się zakochacie? No znajdziecie miłość tam.
Szczerze, absolutnie nie, a tym bardziej jeżeli chodzi o kwestię miłości. Ja dosłownie kilka dni zanim poznałem Michała, tak sobie zrobiłem takie, wiesz, rachunek sumienia i sobie mówię, dobra, okej, nie szukam faceta, na razie chyba sobie po prostu będę sam. No i dosłownie trzy dni później Michał. Więc te moje postanowienia bardzo szybko się e, zmieniły. E, no a tak to, tak szczerze mówiąc, w ogóle się nie spodziewałem. No tak jakby pracując w tej produkcji, traktowałem to jako praca, tak? I to był czysty, totalnie przypadek, że się spotkaliśmy, że akurat byliśmy razem na korytarzu. Dziwnie.
Jak wyglądał ten moment waszego poznania?
Wiesz co, ja może zacznę też od siebie, że <laughs> ja też zakładałem, że tutaj przyjeżdżam do Warszawy, robię taniec z gwiazdami, po programie wracam do Trójmiasta, nikogo nie poznaję, z nikim się nie spotykam, chcę tutaj tylko zająć się pracą. A tutaj się okazało, że właśnie podczas e, pierwszego treningu chyba takiego, jed, jeden z pierwszych treningów z Roksaną, które były w studio miesiąc przed programem, kiedy był ten miesiąc przygotowań, e, zupełnie przypadkiem właśnie Roksana wyszła gdzieś na korytarz, e, niby po wodę, ale tak słyszałem, że rozmawia e, właśnie z jakimś mężczyzną.
Roksana to w ogóle tak znikała na jakiś czas zawsze, jak wychodziła.
Przestań, nie znikała. <laughs> No i była na korytarzu po wodę i właśnie Kuba rozmawiał z Roksaną i zapytałeś chyba e, Roksanę, z kim, z kim tańczy.
Nie no, ja, ja zaczepiłem, zaczepiłem Roksanę, tak. Tak, no bo mieliśmy taką gadkę, generalnie tak jakby już e, próby odbywały się w studiu, w którym ja pracuję, więc tak jakby ja już wszystkie gwiazdy e, wiedziałem, kto, kto jest w składzie, znałem też tancerzy, ale nie wiedziałem jeszcze kto, jak, z kim i tak dalej.
Opowiedz.
No i właśnie po takiej krótkiej rozmowie z Roksaną mówię tak, no a kto tańczy z tobą? I akurat pamiętam, że się wtedy pojawiłeś w drzwiach. E,
Ja tak się pokazałem w drzwiach, wtedy posłyszałem ich rozmowę przez drzwi. E, I tak tylko się przywitałem i, i schowałem za drzwi, bo miałem akurat zły dzień e, i stwierdziłem, że jakoś nie chcę za, za dużo rozmawiać.
ja, ja byłem w szoku, ja nawet nie zapamiętałem imienia tak naprawdę i pamiętam, że tego samego dnia miałem jeszcze joba później i się dopytywałem mojego szefa, który był głównym choreografem Tańca z Gwiazdami, jak się nazywa partner Roksany, ale on nie chciał mi powiedzieć. <laughs> W końcu zdradził, więc znalazłem na Instagramie i dopiero wtedy jakoś ten kontakt się zaczął.
Okej, czyli zagadałeś do niego jeszcze na Instagramie potem, tak?
No ktoś, ja całe życie właśnie byłem taki, że czekałem, aż ktoś zagada pierwszy, a tym razem mówię, no dobra, dobra, to ja zrobię ten pierwszy krok.
Ty się poczułeś, jak zobaczyłeś swoje wiadomość od Kuby?
Wiesz co, to były takie zaczepki, tutaj zdjęcia mi polubił, <laughs> tu jakiś komentarz napisał, tak niewinnie. Ja skojarzyłem go oczywiście ze studia, że to był właśnie ten chłopak, który tam rozmawiał z Roksaną na korytarzu. E, ale faktycznie sam nie, nie napisałem do niego pierwszy. E, jakoś tak szczerze to myślałem, że nie wiem, by mi nie odpisał, <laughs> ale on zagadał, e, więc ta rozmowa się zaczęła, no i zaczęliśmy się później poznawać.
Ale rozumiem, że wy się, pomimo że jesteście z, z, z świata tańca, to wy się wcześniej nie znaliście, tak?
Nie, nie, nie. Ja, ja w ogóle w życiu nie słyszałem, znaczy, okej, jest tak bardzo często w światku, że nawet jak się ktoś z kimś nie zna, to gdzieś te nazwiska się e, przemijają, ale ja nawet nie wiedziałem o istnieniu Michała i wydaje mi się, że też gdyby nie Taniec z Gwiazdami, to nawet byśmy się nigdy nie spotkali, no bo ja jestem w Warszawie, Michał był w Gdańsku, więc no to chyba tak po prostu miało być.
Okej. No dobra. Są te pierwsze tam, powiedzmy, flirty na Instagramie i teraz dochodzi do tego spotkania w realu. Ta pierwsza randka, jak ona wyglądała? Kto kogo zaprosił?
<laughs> ja, ja, ale Michał to wymusił. <laughs>
<laughs> Ja wymyśliłem, jeszcze może cię zmusiłem.
Nie, nie, nie. Michał tak zaczął mówić, że wiesz, że jest w Warszawie, że nie zna w ogóle Warszawy, że z chęcią by coś zobaczył, wiesz, i tak dalej, więc mówię, no dobra, no to tutaj mogę cię oprowadzić. No i tak jakoś wyszło, no.
Dokładnie tak. Kuba był moim przewodnikiem <laughs> na początku po Warszawie. W sumie jedna z naszych pierwszych randek to w ogóle była w parku trampolin i jak, <laughs> jak takie dzieci z gimnazjum sobie skakaliśmy <laughs> po tych trampolinach.
Ale, ale to była tak pół randka, pół służbowa, bo obydwoje mieliśmy jeszcze zadanie do wykonania na tych trampolinach, więc...
Tak, bo ja tam chciałem sobie przećwiczyć taki element, który potem z Roksaną w choreografii planowałem wykonać. No i to dobrze było na jakichś materacach i też z kimś doświadczonym w tych tematach akrobatycznych. A tu wiedziałem, że Kuba jest bardzo dobry mm, w te klocki, że tak to ujmę. <laughs> I razem właśnie poszliśmy do tego parku, bo pamiętam, że ty też miałeś coś do jakiegoś występu do przećwiczenia.
Tak, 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 tak. Ja musiałem sobie sprawdzić, czy moje ciało jest jeszcze w stanie wykonać pewien element, wolałem to zrobić na miękkim podłożu.
No.
Potem ten filmik z trampolin, wiem, że wrzuciliście na swoje media społecznościowe, ale, te, ale to jeszcze było przed waszym, no, tutaj ogłoszeniem tej oficjalnej informacji o, o związku. Yy, ale dawaliście nam takie sygnały właśnie, yy, Kuba chyba częściej, że yy, no, spędzacie ten czas razem.
Wiesz co, tak, dawaliśmy sygnały i w ogóle śmieszna też jest taka mm, anegdotka na temat tego, jak w ogóle Roksana dowiedziała się, że się spotykam z Michałem, bo wrzuciłem kiedyś taką relację, na której było widać tylko rękę, na której Michał nosi taki sznurek. <laughs> I dostałem wiadomość od Roksany, wiedziałam, e, bo ty też wcześniej nie rozmawiali na ten temat. My przez, e, podczas trwania programu nie chcieliśmy o tym mówić, ponieważ po prostu baliśmy się, że to może mieć jakiś wpływ na wyniki głosowania widzów.
W dalszym ciągu tak jakby społeczeństwo w tej e, kwestii jest podzielone bardzo i po prostu ja, ja bardzo nie chciałem, żeby tak jakby nasza relacja jakkolwiek się odbiła na, no, na talencie Michała i Roksany, dlatego tak się wstrzymywaliśmy z tym po prostu długo.
No właśnie, bo podczas trwania programu, Michał, ciebie akurat bardzo dużo osób łączyło z Roksaną. I tam pisali, że wy tak ładnie razem się prezentujecie, wyglądacie i bylibyście cudowną parą i tak dalej. Jak ty odbierałeś te komentarze, mając, już wiedząc, że jednak serce bije do kogo innego?
My czytaliśmy je razem.
<laughs> Czytaliśmy je razem. Nie, wiesz co, em, ja wiedziałem, że to jest, że tak powiem, part of the game. E, I tutaj te wszystkie artykuły wpływały troszeczkę na, naszą, na korzyść naszej pary, więc ja nie chciałem tego negować. Stwierdziłem, że okej, niech ludzie sobie piszą, niech łączą nas w pary, niech e, mają taką dodatkową e, telenowelę <laughs> tworzoną w ich głowach. E, no ale wiedziałem, że po programie chcę tutaj przedstawić swoją orientację, e, żeby troszeczkę być takim fair wobec tych ludzi, wobec siebie, em, żeby uprzedzić też dziennikarzy, którzy gdzieś tam zrobią nam zdjęcia z ukrycia, bo pewnie by to wyszło, bo no nie chciałbym się przez całe życie ukrywać ze swoim partnerem, e, więc no po prostu
Znaczy, była też chyba taka gazeta, która napisała do ciebie, że ma zdjęcia nasze, zrobili nam faktycznie zdjęcia, jak wychodziliśmy ze studio, ale zachowali się bardzo fajnie, bo chyba poprosiłeś ich, żeby do końca e, programu nie emitowali, znaczy nie, nie wypuszczali tych zdjęć i tak też się stało.
tak.
Znaczy ja przynajmniej nie widziałem, żeby wypłynęły.
Aha. <laughs> Wiesz co, no tak, jakby mogę zdradzić, że to była taka groźba, że jeśli te zdjęcia zostaną e, opublikowane, to my z Roksaną nie damy już żadnego wywiadu do końca programu tej stacji.
To te, tego mi nie mówiłeś.
O, żeby ci nie było przykro. Em, więc, więc po prostu udało się tutaj wywalczyć to, żeby gdzieś to nie wyciekło szybciej, bo chciałem, żeby to była informacja, która wypływa ode mnie, a nie która jest jakimiś przeciekami, plotkami. Wiele osób z dalszej rodziny może nie wiedziało też o mojej orientacji, więc chciałem, żeby po prostu to była informacja, która wypływa ode mnie, a nie jest jakąś e, przypadkową plotką.
No właśnie, jak już ogłosiliście ten wasz związek, to jak zareagowali właśnie twoi, twoi, twoja rodzina, twoi przyjaciele, którzy nie, pode, nie podejrzewali albo nie wiedzieli do końca, jak to jest u ciebie?
Wiesz co, moja najbliższa rodzina wiedziała, rodzice, rodzeństwo, oni bardzo mnie wspierają, nie mają z tym żadnego problemu mm, i też poznali nawet Jakuba. E, dalsza rodzina, może kuzynostwo, jakieś tam ciocie, wujkowie nie wiedzieli. E, część przyjęła to dobrze, część nie skomentowała tego, więc może gorzej. E, ale też no, chcę się otaczać osobami, które na każdym etapie mojego życia będą mnie wspierały.
e, dla których będę osobą wartościową niezależnie od mojej orientacji i poglądów. E, więc jeśli na przykład na tym etapie dla kogoś to, mm, że mam partnera i że to ogłosiłem, nie jest zgodne z jego wartościami i się do mnie odwróci, to uważam, że, że to jest okej, że może tak miało być, że, że to nie jest ta osoba, która będzie mnie wspierała do końca życia. Więc ja raczej patrzę na to w ten sposób, że to jest swego rodzaju taka selekcja, selekcja na kogo mogę liczyć, e, niezależnie od tego, co się dzieje w tym moim życiu. A tak, a na opinię osób e, trzecich, spoza mojej rodziny, spoza grona moich przyjaciół, e, no to tak naprawdę nie przejmuję się tą opinią, mogą sobie uważać, e, co chcą. To jest moje życie, ja zawsze staram się iść za głosem swojego serca i robić to, co podpowiada mi intuicja.
Ja się trochę bałem, wiesz, jak będziesz reagował na te komentarze takich osób z zewnątrz, bo no, ludzie czasami naprawdę potrafią być brutalni w tych komentarzach i e, no, są tam takie rzeczy, które, no, do których trzeba mieć naprawdę mocną psychikę, żeby po prostu to przeczytać i jakoś tak od siebie odepchnąć. E, I bałem się, że, że może to w którymś etapie ciebie przerosnąć, ale faktycznie widzę, że masz tak e, uwartościowaną e, głowę, że, że to nie uderzy. Ja mam to samo na przykład, że czasami czytam te komentarze i one wręcz mnie czasami bawią, mimo że naprawdę nie ma tam nic śmiesznego. Bardziej boli mnie to, że takie same komentarze mogą właśnie trafiać pod postami osób słabszych po prostu, które mogą naprawdę przeżywać tego rodzaju rzeczy.
Ale wy ogólnie, podsumowując, mieliście chyba dobry feedback po yy, ogłoszeniu związku.
To zależy gdzie, chyba różnie.
Wiesz co, na naszych profilach e, instagramowych prywatnych faktycznie osoby, które nas obserwują, większość to były gratulacje, wsparcie, życzenia jakby jak, naj, jak najdłuższej, owocnej relacji.
Prawie wszystkie tak naprawdę.
Tak, ale na przykład jak wchodziłem sobie na komentarze pod artykułami, e, gdzie ludzie mogą być anonimowi i to już jest zbiór wszystkich ludzi, nie tylko osób, które nas obserwują, e, to było tam sporo takiego jadu, hejtu, no ale t- tak jak mówię, no jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. E, ja przez cały czas programu spotkałem się z, z wieloma pochwałami. Tak naprawdę ciężko było znaleźć hejt na mój temat, a teraz e, pojawił się też. E, ale tak jak Kuba powiedział, mnie to zupełnie nie rusza. Tak naprawdę. E, ja się cieszę, że nie muszę się z, z najbliższą mi osobą ukrywać, że mogę być tutaj dzisiaj na evencie i chodzić z, z nim za rękę i teraz nawet z wami rozmawiać. Mm, I to jest dla mnie fajne, bo to są nasze jakieś kolejne wspólne chwile, e, kolejna jakaś taka przygoda, którą sobie zapiszemy na karcie naszej historii. Mm, więc cieszę się, że ten coming out dał mi możliwość e, spędzania nawet czasu z Kubą na większą ilość sposobów, że nie muszę się kryć, ukrywać, martwić, że ktoś, e, nie wiem, nas zobaczy.
Tak, ale no właśnie, jak spędzacie ten czas razem, y, to macie czasami takie obawy, żeby pójść y, za rękę na przykład chodnikiem, ulicą.
No, normalnie na co dzień nie, w wyjątkowych sytuacjach, jak widzimy e, jakieś, o Jezu, no nie, nie powinienem może tak mówić, ale takie podejrzane towarzystwo, których po prostu możemy się obawiać, że, że reakcje mogą być jakieś e, niechciane, to wtedy na przykład na chwilę się puszczamy, chociaż coraz mniej. No już ostatnio, że tak powiem, e, śmialiśmy się, że e, chyba tutaj, nie, to tutaj było, jak szliśmy tutaj.
Powiedziałem, że pójdziemy na pudelka i dostaniemy łomot.
<laughs> Łomot.
<laughs> E, No nie, ludzie też nie reagują jakoś źle.
E...
Właściwie no, parę razy zdarzyło się tak, że ktoś coś powiedział albo splunął przed nami, ale raczej ludzie albo nie reagują, albo się uśmiechają.
Ja, ja w sumie jedną taką sytuację kojarzę właśnie dzisiaj, że, że mężczyzna, przechodzimy, on obok tak splunął, e, a tak to przez, nie wiem, no te parę miesięcy razem chodzimy po Warszawie za rękę i ja nie widziałem negatywnej reakcji.
Tak, dzisiaj pan splunął.
Albo ludzie w ogóle nie reagują, albo się uśmiechają. Jakby, no.
Wy macie też, y, znaczy może ty, Michał, bardziej porównanie między y, Warszawą a Trójmiastem. Które z tych miast jest bardziej otwarte?
Wiesz co, ciężko mi powiedzieć, bo yy, w Trójmieście ja nie chodziłem z chłopakiem za rękę.
A ze mną?
No, no z Kubą chodziłem, ale wiesz, chodzi mi w poprzednich relacjach. Yy, I raczej też byłem osobą, która właśnie nie wyjawiała tego publicznie, dopiero teraz tak naprawdę to ogłosiłem, wiesz, o co chodzi. Więc ja byłem na zupełnie innym etapie e, otwartości swojej, o swojej orientacji, mieszkając w Trójmieście, a jestem na innym etapie mieszkając w Warszawie. Ciężko mi to porównać, ale wiem, że Trójmiasto jest bardzo to- tolerancyjne i bardzo często widywałem na, na ulicach osoby, które chodziły razem za rękę, były tej samej płci. E, nieraz e, pa, pani prezydent miasta dawała jakieś oświadczenia, które wspierały bardzo społeczność L G B T. E, no i też może po wynikach głosowań samorządowych można stwierdzić, że raczej mamy takie poglądy w Trójmieście mm, otwarte, tolerancyjne, dokładnie. E, no więc myślę, że to jest dobre miejsce dla osób, które chcą być sobą, a które mają partnerów tej samej płci.
Kuba, czy ty byś się przeprowadził do Michała do Trójmiasta?
Ja byłem właśnie ostatnio e, w, w Trójmieście, zwiedziłem tak naprawdę i Gdynię, i Gdańsk i e, no Michał teraz za jakiś czas będzie się przeprowadzał do Warszawy. Ja do dzisiaj nie mogę zrozumieć dlaczego. Tam jest tak pięknie i okej, e, faktycznie jest dużo więcej możliwości e, w Warszawie, w sensie dużo więcej miejsc pracy, no właśnie wszystkie produkcje i tak dalej, to wszystko się dzieje tutaj. Natomiast e, widoki i też taki, no nie wiem, klimat. Ludzie, ludzie są zupełnie inni, ja nie potrafię wytłumaczyć tak jakby tych różnic, bo chyba za krótko byłem, ale bardzo mi te dwa dni urzekły.
Tam jest taki bardziej slow life.
Ja to najchętniej bym zrobił tak, żebyś tam został i żebyśmy jeździli w tygodniu do Warszawy, a w weekend tam.
Nie, ja kiedyś byłem w takim związku na odległość i wiem, że to nie działa i to nie jest dla mnie, więc ja...
Ale to byśmy razem jeździli, nie żebyś... byś,
Ja się tu już przeprowadzam, przestań. <laughs>
To zła decyzja, tam jest ładnie.
Decyzja podjęta.
Tak, ale wiesz, to nie chodzi tutaj tylko właśnie o Kubę, ale też o rozwój mojej kariery, że tutaj mam więcej możliwości. E, wszystkie produkcje, nagrywki, no to się odbywa tutaj w Warszawie. Ja przed programem tutaj przyjeżdżałem na różne projekty i często byłem tutaj, nie wiem, dwa tygodnie, tydzień pomieszkiwałem u znajomych i wracałem do tego Trójmiasta. I bardzo poważnie rozważa- rozważałem już decyzję o mieszkaniu tutaj we wrześniu ubiegłego roku.
Ale wtedy jednak jeszcze zostałem przy Trójmieście, ale cały czas w głowie miałem przeprowadzkę właśnie albo do Warszawy, albo do Krakowa. Ale no teraz dużo było sposobności, które sprowadziły mnie właśnie tutaj do Warszawy i nie żałuję. Bardzo fajne miasto, dla mnie nowe, więc też ekscytujące.
Ale
Dla Kuby...
mie- mieszkać razem nie będziemy jeszcze.
Nie, nie.
Dużo osób się pyta, nawet wiesz co, nasi obserwujący, tak już widzę, że zadają pytania, czy mieszkamy ze sobą i tak dalej, ale nie, w sensie jeszcze, jeszcze się wstrzymujemy. W ogóle no, no, no wydaje mi się, że tak jakby jak się tak za szybko we wszystko wejdzie, a, a tutaj niestety też tak jakby przez rozmiar tych wieści i przez właśnie tą całą nagonkę medialną i tak jesteśmy w wielu sprawach przyspieszeni bardzo. Wydaje mi się, że jest nam potrzebny taki dystans i też czas dla siebie osobno.
Tak, no ja przyznam też szczerze, że znając pary heteroseksualne, no to raczej nie... No nie wiem, przynajmniej wśród moich znajomych nie miałem sytuacji, żeby ktoś nawet po paru miesiącach znajomości mieszkał ze sobą. To jest raczej jakiś kolejny etap z- związku, już wspólne mieszkanie. Eee, trzeba ja, poznać swojego partnera dobrze, polubić jego wady. No i utwierdzić się w przekonaniu, że tak naprawdę jesteśmy w stanie przeorganizować swoje życie troszeczkę, żeby współdzielić z kimś tą przestrzeń już dwadzieścia cztery na siedem tak naprawdę, bo jednak mieszkając osobno zawsze można sobie łatwiej tą przestrzeń na odpoczynek od tej drugiej osoby wygenerować.
No właśnie, wspomniałeś o wadach. To jakie wy macie wady? Wy już dostrzegacie swoje wady?
Trzy.
<laughs>
Dobra, ja, ale mamy mówić o własnych czy na zmianę?
Na zmianę.
Zmianę. Michał jest potwornym bałaganiarzem. Słuchajcie, dla niego takie, takie rzeczy jak kosz na śmieci, jak kosz na pranie, no to w ogóle nie istnieje. W sensie wszystko leży wszędzie i ja już to, już to powiedziałem trzy razy, więc powiem to po raz kolejny. Raz zobaczyłem taką sytuację, kiedy Michał <laughs> zjadł, ba- zjadł banana i położył skórkę obok siebie.
Przestań. Na sekundkę. Ale na chwilkę, bo chciałem wstając z łóżka odnieść tę łóżkę.
Nieprawda, wziąłeś ją na chwilkę tylko dlatego, że ciebie nakrzyczałem. Ale jest to straszny bałaganiarz, naprawdę.
Nie.
Ja nawet zauważyłem, tak jak ja też może jakiś czas temu nie byłem najlepszy w utrzymywaniu porządku, trochę już to, to sobie nawet narobiłem, to teraz mam tak, że już nawet nie krzyczę na niego, tylko ja z automatu jak widzę jego śmieci, to po prostu je sprzątam.
O, jak słodko. Michał, to...
Zostało jak najdłużej. Nie, wiesz co, um, przyznam szczerze, że troszeczkę ostatnio bałaganie. E, ale, ale to na pewno e, teraz po programie, jak będę miał więcej czasu, to znajdę jakiś swój znowu sposób, e, żeby utrzymywać większy porządek.
Troszeczkę.
E, cóż mogę powiedzieć o wadach Jakuba? <laughs> e, może tak. Treningi wspólne na świeżym powietrzu z nim to nie jest najlepszy pomysł. E, ja na przykład bardzo lubię sport, treningi siłowe, więc szkoda, że akurat Kuba nie. Jego wadą jest to, że zawsze jest pół godziny przed czasem e, i to się nie łączy z moją wadą, <laughs> czyli spóźnianiem się, a ja na przykład jestem piętnaście minut po czasie, e, więc nie jest to na, na, najlepsze rozwiązanie, ale No, no nie wiem, no.
Ja już się bałem, że wysypiesz coś strasznego, nie wiem, że dużo przeklinam albo...
Nie, nie, no wszyscy przeklinają. Przyznam szczerze, że ja może jeszcze patrzę przez takie różowe okulary na niego i <laughs> same, same pozytywne tutaj
No dobra, to w...
Albo po prostu mam mało wad.
rzeczy.
To teraz...
Nie, nie, masz wady. <laughs> Trochę samolubny jest.
A...
<laughs> Ale ja uważam, może jeszcze tak powiem, że właśnie e, taką, takim kluczem do jedności według mnie i do tego właśnie, żeby nie kłócić się i być w długotrwałym związku, jest taka akceptacja wzajemnej inności i zrozumienie, że nikt nie jest perfekcyjny i każdy z nas ma cząstkę tej wady tej drugiej osoby.
To teraz w drugą stronę.
Ja bardzo wierzę w yin-yang, taką, taką teorię, że w tej czarnej części też jest biała kuleczka, jest kawałek tego białego i tak samo w tej białej części jest kawałek tego czarnego i rozpatrując tylko takie wady zero-jedynkowo, że ktoś jest bałaganiarzem, a ja jestem super czyścioszkiem, no to tak to nie działa, bo e, możesz też sobie nieraz zobaczyć, to jest przykład taki błahy u siebie, ile razy zdarzyło ci się nabałaganić, nie posprzątać tego od razu, więc wiadomo, że to nigdy nie jest takie zero-jedynkowe, e, nawet e, w nocy można już jest trochę światła na niebie i w dzień też jest trochę ciemności.
Nie, ja, daję, ja, ja daję się trochę, nie, muszę nie zgodzić, bo nawet w kwestii bałaganu twoja mama nawet zareagowała na relację, że potwierdza.
Yin-yang. <laughs>
No to wtedy w drugą teraz stronę. Za co wy się kochacie?
E, wiesz co?
No, teraz dużo możesz powiedzieć.
E, na pewno taka rzecz, która zauroczyła mnie i dalej tak jakby, e, no ta rzecz trwa, to jest to, mm, Michał jest dobrym człowiekiem i nigdy w życiu nie słyszałem, żeby źle wypowiadał się na temat kogokolwiek. E, I powiem ci, że wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach to jest naprawdę taka wyjątkowa cecha. W sensie, że, że nie ocenia i nie patrzy na ludzi tym e, krytycznym okiem, każdemu daje szansę. Nawet, nawet czasami jak e, tak jakby wszystko wskazuje na to, że nie wiem, druga osoba, nie wiem, jest winna czemuś albo coś zrobiła, to on i tak jakoś próbuje to przedstawić w taki sposób, żeby to było bardzo neutralne. I to jest taka rzecz, która właśnie bardzo, bardzo mi się w Michale spodobała. E, I wiem, że też nie jestem jedyną osobą, która to zauważyła, bo każdy, każdy z którym, z kim rozmawiałem na temat naszej relacji, czy na temat Michała, to właśnie pierwsza rzecz, którą mówił, to, że to jest dobry człowiek. I faktycznie e, to.
Zasłuchałeś się i teraz co? Potwierdzę.
Co mogę powiedzieć? <laughs> Nie no, Jakub jest przede wszystkim ma duży dystans do siebie, za co go cenię, bo tak, ja też mam duży dystans do siebie i ja bardzo często lubię z siebie żartować, nawet to, z najbliższych osób, ale oczywiście w, z sympatii.
Mam?
No i to jest super, że my bardzo często z siebie nawzajem żartujemy i jest no po prostu śmiesznie. Cenię go za to, że jest inteligentny, jest naprawdę bardzo inteligentny i Jak nawet zaczynaliśmy pisać właśnie gdzieś tam po tych zaczepkach na Instagramie, to wiesz, no nie, on nie odpisywał jednym słowem, tylko to były takie zdania złożone, długie wiadomości i to było super, bo dawało mi to poczucie, że będę miał o czym z nim rozmawiać. Bo wiadomo jak to jest, na początku jest super chemia, euforia, poznasz drugą osobę, a potem nadchodzą, jak ja to mówię, te zimne jesienne wieczory i się siedzi z tą herbatą w mieszkaniu z tą drugą osobą i o czymś trzeba rozmawiać i...
Ale my już teraz siedzimy z herbatą.
<laughs> Więc to jest super, że jest wygadany. No, na piękną artystyczną duszę, co mnie urzeka, bo sam jestem artystą i, i może też szukam osób z tego świata, które jeszcze bardziej pokażą mi piękno na, na inne sposoby. Więc tutaj to super cecha. No piękny taki, no.
No już, ja już się zawstydziłem już.
<laughs>
Dobra, jak pięknie, słodko się zrobiło. E, Słuchajcie, a powiedzcie mi, bo e, wiem też, że za wami jest sesja do em, magazynu Replika i będzie okładka, tak? No właśnie, czekacie na tą wspólną okładkę?
My już te zdjęcia tak naprawdę zobaczyliśmy wczoraj, tak?
Tak.
Więc te zdjęcia jesteśmy na bardzo, bardzo zadowoleni. Już chcielibyśmy zobaczyć, jak to wygląda w całości. E, no ale jest to takie, wiesz, przeżycie, no.
Mhm.
Ja wiem, że to jest magazyn bardzo niszowy, dla mnie jednakże bardzo ważny, e, ale to będzie ta okładka, prawda? Więc fajnie. <laughs>
Wiesz co, to była, ta sesja to był bardzo fajny czas razem też. Pierwszy raz coś takiego robiliśmy. Ja w sumie też pierwszy raz miałem taką sesję zdjęciową z partnerem, więc było to coś nowego dla mnie. Fajne przeżycie. Czuli, czuliśmy dużą satysfakcję po tej sesji, bo też sami przygotowaliśmy stylizację, mieliśmy nagrany właśnie taki backstage i super to wyszło. Więc fajne wspomnienia przede wszystkim, a jak wyjdzie też taki fajny efekt dla czytelników, no to w ogóle będziemy zadowoleni. Ja w ogóle nie wiem, czy to na sto procent będzie okładka, więc ja nie chcę tutaj siać...
Tak, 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 tak.
Tak? A, dobra. <laughs> No to będziemy na okładce. E, Więc dla mnie to były fajne chwile razem. Fajnie też, że, że zrobiliśmy coś dla magazynu, e, ale ja chciałem wziąć z tego jak najwięcej trochę e, dla siebie, żeby spędzić ten czas z Kubą w jakiś inny sposób niż spędzamy na co dzień.
Magazyn Replika słynie też z tego, że wydaje kalendarze, nagie kalendarze, gdzie zaprasza znane lub mniej znane osoby właśnie do tego, żeby zapozowały nago przed fotografem. Co byście powiedzieli na nagą sesję do kalendarza Replika?
E, Wiesz co, ja, ja w ogóle e, widziałem te kalendarze już nie, nie jeden, chyba nawet trzy. E, ja bym z chęcią poparł udział e, w tej akcji, ponieważ uważam, tak jakby cel jest, jest jak najbardziej szczytny. Natomiast e, wiem też tak jakby, mm, że, że nie każdy model decyduje się na pokazanie, że tak powiem, full całego ciała. Jednak jest tam też nagość zakryta e, i jeżeli miałbym e, brać udział i na przykład z Michałem jakby też chciał, to właśnie w taki sposób, żeby nie pokazywać siebie całego, jednak zostawić tą część tej intymności e, tylko dla naszej relacji.
Okej.
Mm, Z mojej strony dokładnie to samo. Ja już nieraz brałem udział w takich sesjach zdjęciowych, e, gdzie trzeba było bardzo się roznegliżować, e, ale to była zawsze nagość zakryta i to bardziej było ukazanie tego w jakiś artystyczny sposób. Nigdy to nie było jakieś e, erotyczne, więc jeśli, to, jeśli koncepcja byłaby taka artystyczna i niosłaby za sobą nie tylko negliż, ale też jakieś takie piękno, że tak to ujmę, i byłby fajny koncept, pomysł na to i faktycznie moglibyśmy zachować jakąś też intymność dla siebie, no to myślę, że jak najbardziej tak.